Dlaczego życie czasem płynie lekko, a innym razem wydaje się walką z wiatrakami? Dlaczego niektórzy ludzie przyciągają miłość, obfitość i szanse z łatwością, a inni latami starają się bez przełomu? Większość osób powie, taki los, to kwestia szczęścia, jedni mają fart, a inni pecha. Ale Kabała pokazuje coś zupełnie innego. Nic nie dzieje się przypadkiem. Za każdym doświadczeniem kryje się ukryta duchowa struktura rzeczywistości. To, czy żyjesz w spełnieniu czy w chaosie, zależy od tego, na ile jesteś zsynchronizowany z tą strukturą. Kabała mówi, że cała rzeczywistość opiera się na współdziałaniu dwóch sił. Pierwszą siłą jest światło Stwórcy, czyli energia dawania. Jest to nieskończone źródło energii, miłości, mądrości, sukcesu, uzdrowienia i spełnienia. Światło zawsze świeci, zawsze daje i nigdy się nie wyczerpuje. Jest jak promień słońca, który rozszczepiony przez pryzmat pokazuje pełnię barw tęczy. Tak światło zawiera wszystkie aspekty życia, których pragniemy. Ale istnieje pewien paradoks. Gdy gonimy za tak zwanymi kolorami, czyli miłością, pieniędzmi, uznaniem, to one same wymykają się nam z rąk. A gdy zamiast tego skupiamy się na połączeniu z samym światłem, to wszystkie te kolory pojawiają się same. Drugą siłą jest naczynie, dusza, która przyjmuje. Naczynie to zdolność Twojej duszy do przyjęcia i utrzymania światła. Pamiętaj, że światło jest nieskończone, ale to pojemność naczynia decyduje o tym, ile naprawdę możesz przyjąć. Wyobraź sobie żarówkę. Prąd płynie cały czas, ale żarówka o mocy 60 W nie może przyjąć mocy 200 W. Po prostu przepaliłaby się. Podobnie Twoja dusza, jeśli nie jest gotowa, to nie utrzyma nawet tego, co pragniesz najbardziej. Kabaliści tłumaczą, że z tego właśnie powodu ludzie, którzy nagle wygrywają duże pieniądze lub na przykład odziedziczą wysoki spadek, szybko je tracą. To ich naczynie najprawdopodobniej nie było gotowe na to, by utrzymać to bogactwo, ponieważ nie wykonali oni wystarczającej pracy duchowej. To, jak rozszerzyć swoje naczynie, poruszę w dalszych częściach.
Większość ludzi myśli, że wystarczy się starać, ciężko pracować i dążyć do celu. Ale Kabała mówi jasno, nie chodzi o sam wysiłek. Możesz wygrać milion na loterii i stracić go w kilka lat. Możesz zdobyć wymarzoną pracę, ale żyć w stresie, wypaleniu i pustce. Możesz spotkać kogoś, kto naprawdę cię kocha, a zniszczyć związek z powodu lęku czy niskiej samooceny. Nie dlatego, że to zły los, ale dlatego, że naczynie nie było przygotowane. Większość ludzi goni za energią. Gonimy za relacją, zamiast stawać się kimś, kto naturalnie przyciąga miłość. Gonimy za pieniędzmi, zamiast rozwijać wewnętrzną stabilność, która sprawia, że pieniądze same płyną. Gonimy za uznaniem, zamiast zrozumieć, że nasza wartość już jest w nas. Prawda jest taka, że ty już jesteś całością. Nie potrzebujesz walidacji, lajków czy aprobaty. Potrzebujesz tylko połączyć się ze światłem, z tą częścią ciebie, która jest kompletna i pełna. Cała nauka Kabały to proces rozszerzenia naczynia, aby mogło ono przyjąć większe światło i aby było gotowe na większe cuda, aby mogło utrzymać miłość, sukces i spełnienie, nie tylko na chwilę, ale na stałe. To nie pogoń daje spełnienie. Pogoń tworzy brak, bo gdy gonisz, to mówisz wszechświatowi: nie mam tego. A wszechświat odpowiada: masz rację, nie masz. Dopiero transformacja świadomości zmienia wszystko. W tym filmie zaczynamy odkrywać, jak naczynie może stać się podobne do światła i dzięki temu naturalnie przyciągać to, co już jest Twoim przeznaczeniem. Twoja dusza jest naczyniem na cuda. Twoim zadaniem nie jest gonić, ale przygotować się na przyjęcie tego, co od zawsze na Ciebie czeka.
W tym cichym miejscu siadam wygodnie, zamykam oczy, oddycham swobodnie, rozluźniam ciało, wyciszam głowę, czuję wielki spokój, tworzę ochronę. W centrum mego serca energia się tworzy, kojące światło szybko się mnoży, wciąż się poszerza, otacza me ciało. Od teraz wciąż będzie przy mnie trwało. Czuję się bezpiecznie, światłem otoczona, przed złą energią stale chroniona. Kula odbija złe myśli od ludzi, tarczę ochronną już we mnie budzi. Czuję energię mocy płynącą z głębi, ona złe intencje ode mnie odpędzi. Otula mnie ciepłem i lśni dookoła, jest zawsze przy mnie, gdy ją przywołam. Czuję się bezpiecznie, światłem otoczona, przed złą energią stale chroniona. Kula odbija złe myśli od ludzi, tarczę ochronną już we mnie budzi. W mojej kuli światła nic mi nie szkodzi, żadna zła energia mnie nie ugodzi. Nic nie przeniknie przez złotą zbroję, już się nie lękam, już się nie boję. Czuję się bezpiecznie, światłem otoczona, przed złą energią stale chroniona. Kula odbija złe myśli od ludzi, tarczę ochronną już we mnie budzi. Moja kula światła ze mną zostaje, chroni mnie i wspiera, siłę mi daje. Od dziś kroczę pewnie w jej ochronie, już mnie nie dotknie złych spojrzeń płomień. W mojej kuli światła nic mi nie szkodzi, żadna zła energia mnie nie ugodzi. Nic nie przeniknie przez złotą zbroję, już się nie lękam, już się nie boję. Mojej kula światła nic mi nie szkodzi, żadna zła energia mnie nie ugodzi. Nic nie przeniknie przez złotą zbroję, już się nie lękam, już się nie boję.